Doskonała inwestycja wpisująca się w przepisy Nowego Ładu. Obiekt znajduje się w ewidencji zabytków. Zgodnie z aktualnie obowiązującymi przepisami daje to możliwość uzyskania ulgi na roboty budowlane. Działka posiada wyjątkowe położenie. Jest usytuowana w najlepszej lokalizacji w Nowym Brzesku. Jeden bok przylega do rynku, a drugi do drogi krajowej relacji Kraków-Sandomierz. Doskonała oferta dla przedsiębiorców i inwestorów. Idealna nieruchomość na prowadzenie działalności gastronomicznej, biura lub sklepu, a także mieszkań pod wynajem. Budynek powstały w okresie międzywojennym od zawsze przyciągał rzesze klientów. Przez lata funkcjonował jako restauracja, która była jednym z nielicznych tego typu miejsc spotkań mieszkańców Nowego Brzeska i okolicznych miejscowości. Po upadku komunizmu powstał tutaj jedyny samoobsługowy sklep w okolicy. Może ty zechcesz na nowo tchnąć życie w to wyjątkowe miejsce.